Dwóch odcinkach. Drugi odcinek to bonus dla osób wspierających kanał. Tam pokażę, jak to zadanie dokończyć, natomiast teraz opowiem Ci, jak je zacząć. Wyobraź sobie teraz taką sytuację, że praca to jest pewien wycinek dnia. Załóżmy, że przychodzisz do pracy na godzinę 7 i wychodzisz o godzinie 15. Więc pewna praca zajęła Ci taki odcinek długości dnia. Załóżmy, że ten odcinek ma długość równą 1. Tak, bo to jest jakaś jedna część z Twojego dnia. Na przykład sen to jest inna część, czas wolny to jest inna część, a praca to jest jedna część spośród tych trzech, ok? I teraz wyobraźmy sobie dalej. Mamy trzy zespoły robotników, którzy pracują równocześnie i wykonują właśnie tą pracę w czasie jednego dnia. Jest taka sytuacja, że gdyby pierwszy zespół wykonywał tą pracę samodzielnie, to wykonaliby ją o jeden dzień wcześniej niż drugi zespół, a zatem przyjmijmy, że ten drugi zespół wykonuje swoją pracę w czasie n, tak, to jest drugi zespół, to będzie drugi, tak sobie to nazwijmy, czas pracy zespołu, drugiego zespołu. Zespołu. Skoro N oznaczamy czas pracy drugiego zespołu, to pierwszy zespół wykonuje tą samą pracę o jeden dzień wcześniej niż drugi. Czyli to jest czas pracy pierwszego zespołu. No i jeszcze mamy trzeci zespół, który wykona tą pracę o 4 dni później niż pierwszy, więc jeśli do pierwszego dodam 4, to otrzymam n dodać 3 po zredukowaniu wyrazów podobnych i taki będzie czas pracy trzeciego zespołu. I teraz wyobrażamy sobie, że oni nie pracują samodzielnie, tylko pracują razem. Więc pierwszy zespół wykonuje swoją pracę, załóżmy, na takim odcinku, czyli bierzemy cały ten jeden odcinek i dzielimy po prostu przez czas ich pracy, nie? Tu mamy pierwszy zespół. Następnie drugi zespół wykonuje swoją pracę w czasie n, czyli on też zabiera jakąś część z tego jednego odcinka. No i trzeci zespół wykonuje pracę O, na takim odcinku. N dodać 3. Ok? I teraz jeżeli weźmiemy te trzy brygady i dodamy ich możliwości, no to otrzymamy cały odcinek pracy. No i w tym miejscu, moi drodzy, musimy... Co musimy? Musimy po prostu dodać te ułamki do siebie. Tą część rozwiązania pokażę już w odcinku bonusowym.